Czy płacisz za dużo podatków? Trochę jak z przepowiednią Benjamina Franklina, podatki to rzecz pewna, tym bardziej pewna w świecie biznesu. Więc może warto zadbać odpowiednio o Twoje rozliczenia podatkowe i zarazem wpleść podatki jako część strategii Twojej firmy. Warto na pewno zadbać o bezpieczeństwo podatkowe, żeby uniknąć ryzyk. W ten sposób na pewno unikniesz sytuacji rezygnacji potencjalnego inwestora w Twoją spółkę. Na pewno też warto zainwestować różnymi rodzajami ulg, odliczeń i preferencji. W ten sposób pozwolisz sobie na wzrost rentowności, zgromadzisz większe zasoby gotówki, które możesz użyć na inwestycje, no i naturalnie doprowadzisz do wzrostu wartości Twojego biznesu. Równie ważny jest odpowiedni dobór formy prowadzenia działalności, struktury własnościowej biznesu i finansowania. W ten sposób na pewno łatwiej Ci będzie pozyskać zarazem inwestora, no i wyjść efektywnie podatkowo i finansowo z Twojego biznesu. W ten sposób podatki nie będą podcinały gałęzi, na które siedzisz, tylko będą elementem i mechanizmem, który będzie budował wartość Twojego biznesu.